Są takie tematy w HR-ze, w kadrach, które wracają jak bumerang. I dzisiaj zajmiemy się właśnie takim tematem. Dyskryminacją ze względu na płeć. Co mówi prawo? Jakie mamy obowiązki jako pracodawcy i działy HR i wreszcie jakie narzędzia możemy wdrażać, żeby naprawdę coś zmienić? Posłuchajcie. Zacznijmy od podstaw. Zgodnie z kodeksem pracy pracodawca ma obowiązek zapewnienia równego traktowania kobiet i mężczyzn w zatrudnieniu i to na każdym etapie rekrutacji, wynagrodzenia, awansu, dostępu do szkoleń, rozwiązania stosunku pracy. To brzmi jasno, prawda? Ale problem polega na tym, że nierówności często nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Jak wygląda dyskryminacja ze względu na płeć w praktyce? To nie są otwarte stwierdzenia w stylu kobiety nie awansują. To raczej takie drobne decyzje, drobne założenia, które z czasem tworzą ogromne bariery. Na przykład kobieta z małym dzieckiem nie dostanie propozycji udziału w projekcie, bo ktoś z góry uznał, że nie będzie miała czasu. Na spotkaniach o podwyżkach mężczyźni częściej są postrzegani jako ambitni, a kobiety jako roszczeniowe. Na rozmowach rekrutacyjnych wciąż zdarzają się pytania o plany rodzinne, choć to jest wprost zakazane. To właśnie takie nieintencjonalne zachowania prowadzą do realnych nierówności. Jako HR nie możemy zatrzymywać się tylko na deklaracjach. Potrzebne są fakty i potrzebne są liczby. Kto awansował w ciągu ostatnich 2 lat? Czy propozycje są zbliżone, czy wyraźnie przechylają się na jedną stronę? Jak wygląda struktura wynagrodzeń na tych samych stanowiskach? Czy różnice da się uzasadnić obiektywnymi kryteriami, czy raczej tak się po prostu ułożyło? Kto najczęściej rezygnuje z pracy i dlaczego? Czy powodem jest brak rozwoju, brak docenienia, a może atmosfera? Analiza to pierwszy krok, ale sama analiza nie zmieni rzeczywistości. Jakie działania warto wdrożyć? Przede wszystkim polityki równościowe, czyli spisane, jasne i komunikowane pracownikom. Samo my nie dyskryminujemy to za mało. Po drugie, edukacja menadżerów. To oni podejmują decyzje o awansach, o ocenach, o projektach. Jeżeli nie rozumieją, czym są uprzedzenia i jak je eliminować, to nierówności będą się powtarzać. Po trzecie, przejrzyste procesy oceniania i awansowania. Każdy pracownik powinien wiedzieć, jakie kryteria decydują o podwyżce czy awansie. Brak transparentności zawsze rodzi ryzyko nierówności. Poza tym reagowanie na zgłoszenia. I tu ważna rzecz. Reakcja nie może brzmieć: szkoda, że to panią dotknęło i poklepanie po ramieniu. Zgłoszenie to nie jest problem pracownika, tylko sygnał, że coś nie działa w systemie. I dlaczego to takie ważne? Dyskryminacja ze względu na płeć nie zawsze jest intencjonalna, ale jej skutki są jak najbardziej realne. Spadek motywacji i poczucia sprawiedliwości, odpływ talentów, zwłaszcza kobiet z dużym potencjałem, kryzysy wizerunkowe, które dziś szybko trafiają do mediów społecznościowych, a w skrajnych przypadkach odpowiedzialność prawna pracodawcy. I tu wracamy do roli HR-u, bo to właśnie HR może być tym działem, który nie tylko zna przepisy, ale odważnie wdraża mechanizmy chroniące wszystkich pracowników, niezależnie od płci. Na zakończenie pamiętajmy, prawo jest jasne. Równe traktowanie kobiet i mężczyzn to obowiązek, nie opcja. Dyskryminacja płci w firmach to często nie otwarta wrogość, ale setki drobnych decyzji, stereotypów, które się kumulują. HR powinien łączyć twarde dane z miękkimi działaniami, od polityk i procesów po edukację menadżerów i realne wsparcie pracowników. A teraz pytanie do Ciebie. Czy w Twojej firmie temat równości płci jest traktowany poważnie? Czy analizujecie dane o wynagrodzeniach, awansach i rekrutacjach pod tym kątem? Daj znać w komentarzu, bo wymiana doświadczeń w tym obszarze jest naprawdę bezcenna. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej, jak łączyć prawo pracy, HR i nowoczesne podejście do różnorodności, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Do zobaczenia w kolejnym filmie i nie zapomnij podzielić się tym właśnie obejrzanym filmem ze swoimi koleżankami i kolegami z HR-u i z kadr. Niech oni też będą świadomi. I pamiętaj, zgodnie z prawem to bezpiecznie.